Mikołaj, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z serii Brawl Stars na kanale. I yy, jeżeli chcecie, to proszę bardzo, wbijajcie do Leonki cztery. I tutaj podajcie swój Supercell I D, jeżeli chcecie dołączyć do Wojowników Mikołaja. No i co? Dzisiaj planuję wbić ta-ta-dan, Shelly na dwudziestą rangę. Wiem, że to może być trudne, ale nie musi, bo są soczki. A więc no, lecimy. Muszę sobie trochę podgłośnić, żeby było wiadomo, gdzie są y, soki, a znaczy gdzie się respią soki. Boom! Dzięki. Uuu. Kurde, ja się boję, że zaraz ktoś mi tutaj wyskoczy, nie? Dobra, ale muszę uważać. I tak. Ktoś tu wejdzie do środka. I ja to wykorzystam fajnie, że pum, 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 pum. O nie! O! Pupkę jeżyka. Dobra, ja może się do nich nie będę po prostu zbliżał. No i... No, halo, a, a mi? A mi coś dacie? No nareszcie jakiś soczek. Elo, biorę soka i... I eluwina, nie? Mają już G G. Pisze się G G, ale mówi się G G. No. Wkurzyła się mnie, ty. Podaj stąd. Ty piracie. Jezus Maria, widzowie. No, co ja muszę zrobić, aby to wygrać? Tego się nie dało wygrać. Tego się naprawdę nie dało. Kurde, no. Jeżeli chcecie darmową legendę, to wiecie, co musicie wpisać tutaj? Musicie tutaj wpisać nie B F A, tylko ten. Taki oko. Aha.
Dobra, walić to, wpiszcie kod B F A. Myślę, że nic nie kupujemy w sklepie, bo nie mam pieniądzów. Lecimy z powrotem na solko. Tak, to jest magia tej gry, widzowie. Mam dla was super nowinki. Jutro są urodziny Brawl Stars. Pierwsze urodziny Brawl Stars. Pamiętajcie, zapiszcie sobie to gdzieś dwunastego grudnia urodziny Brawl Stars. I na kanale, oj, będzie mini opening. Zapiszcie to sobie gdzieś, że jutro na kanale będzie mini opening z urodzin Brawl Stars. No wiecie, no. Te urodzinki to są dla mnie bardzo ważne. Myślę, że dla was też, jak gracie w Brawl Stars. A ja już dłuższą metę przeszedłem, bo mam dziewięć tysięcy pucharków na moim pierwszym koncie, więc no ja już trochę tutaj gram. Z pół roku, pół rok. Sam już nie wiem. Patrzcie na to. O, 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 wykrył mnie. Patrzcie, jaki cwanie. No, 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 no podejdź tu. Patrzcie, jak cwaniakuje, no. O, mygy. No przecież ja nie mam, nie mam, nie miałem z nią szans. To było niemożliwe. Znów coś niemożliwego było. Okej. Teraz idziemy na parę. Będziemy grali w parze. A więc czary mary, hokus pokus, niech tu będzie drugie miejsce. Ten odcinek może być troszeczkę dłuższy. No ale czego, czego się nie robi dla was. Do moich widzów. A, zapomniałem o ważnym. Najważniejszym. Subujcie, lajkujcie i dzwoneczkujcie. Żeby przychodziły wam powiadomienia. Ja was nie zmuszam. Aha. Jeżeli chcielibyście mi pomóc jakoś, to, to, to nie musicie mnie wspierać. Ale... E, to nie moje budziki, to, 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 to nie moje.
Okej. Wielkie starcie jest. Jest! Jest dziewiętnasta ranga, dziewiętnasta ranga, dziewiętnasta ranga. Patrzcie na to. Tutaj ten wynik, to będzie to. Jezus. Boże. Idziemy szybko na solo. Cztery wygrane równa się trzysta gwiezdnych żetonów. Dobra. Teraz ich po prostu będziemy miażdżyć. Nie mamy wyboru, wbijamy aktualnie dwudziestą rangę. Na odcinku. Eee, przestań, przestań, przestań. Przestań! Huh. Ledwo z życiem już. Nie, nie wbiję tej rangi, no. Dobra, widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, cześć, pa pa.